Podłączasz się do magistrali CAN w dobrym humorze. Włączasz program do komunikacji. Czekasz i nic się nie dzieje, bo nie działa. Dlaczego to cholerstwo nie działa? Dzisiaj omówię 5 najczęstszych błędów, które popełniamy w pracy z magistralą CAN. Na początek kwestie podstawowe, czyli podłączenie elektryczne. Jedno z praw Murphy'ego głosi, że wszystkie urządzenia elektryczne działają lepiej, gdy są podłączone do prądu. Upewnij się więc, że masz zasilanie. Sprawdź też, czy nie pomyliłeś ze sobą linii CAN High i CAN Low, lub jeśli pracujesz z urządzeniem, które ma wielopinowe złącze, sprawdź, czy nie pomyliłeś się gdzieś na pinach. No i ważna sprawa, zepnij masy, żeby nic nie pływało. Powód numer 2 to nieprawidłowy bitrate. Pamiętaj, że wszystkie węzły na magistrali muszą mieć ustawiony taki sam bitrate, czyli prędkość transmisji. Jeśli nie wiesz, jaki jest bitrate i nie chcesz strzelać, zawsze można się podłączyć do magistrali z oscyloskopem lub z jakimś analizatorem cyfrowym, zmierzyć czas trwania pojedynczego bitu, a następnie policzyć jego odwrotność i mamy bitrate. Po trzecie, nieprawidłowa wersja standardu. Wiele osób wciąż nie wie, że rozróżniamy dwie wersje standardu. CAN High Speed i CAN Low Speed. I nie mylić tego z przewodami CAN High i CAN Low, bo to jest tylko zbieżność nazw. Standardy te, poza różnicą w bitrate, mają różne konfiguracje elektryczne, różne poziomy napięć, różną topologię i inne podejście do terminacji. Swego czasu napisałem na blogu artykuł, w którym wyjaśniam te różnice pomiędzy dwoma standardami. Link wrzucam w opisie pod filmikiem. Po czwarte, brak terminacji lub nadmiarowa terminacja. Na dwóch końcach magistrali typu high speed muszą znajdować się rezystory terminujące 120 ohmów każdy. Na bardzo krótkich liniach, takich jak podłączenie urządzeń na biurku, wystarczy, że będzie jeden rezystor 60 ohmów lub podobny. Jeśli jednak mamy do czynienia ze standardem low speedowym, to każdy z węzłów powinien posiadać własne dwa rezystory terminujące, a ich wartość zależy od całości linii, w którą jest wpięty. Jak to działa i jak się to liczy, tłumaczę dokładnie w moim kursie wideo Wszystko o magistrali CAN. Link wrzucam w opisie.
No i w końcu po piąte, nieprawidłowa topologia sieci. I to jest takie najtrudniejsze do wychwycenia na początek, bo łatwo w to wpaść. W standardzie CAN High Speed cała magistrala może być bardzo długa, w sensie liczona w kilometrach, w zależności od bitrate'u. Jednak przewody, którymi pojedynczy węzeł podłączony jest do magistrali, powinny być bardzo krótkie. Jeśli więc ułożysz sobie nieprawidłowy kształt magistrali, będziesz mieć problem z komunikacją lub w najgorszym przypadku raz będzie działać, raz nie będzie działać, raz ramki będą przechodzić, a raz nie. Jeśli sprawdziłeś wszystkie te punkty i dalej nie działa, nie możesz znaleźć przyczyny swoich niepowodzeń, to warto wpiąć się wtedy z oscyloskopem w te potencjały CAN High, CAN Low i zobaczyć, jak wygląda sygnał. A jeśli sprawdziłeś to i dalej nie wiesz, co poszło nie tak, to opisz swój problem na naszym forum Discord. Być może damy radę Ci pomóc. Dzięki za uwagę i powodzenia z rozwiązywaniem problemów na magistrali CAN.